Koniec października, początek listopada to czas, gdy częściej odwiedzamy groby bliskich. Znicze, kwiaty zapewniają nam poczucie spełnionego obowiązku. W tym czasie musimy się również liczyć z większym ruchem na drogach, a także zmianami w okolicach cmentarzy. W Płocku, jak co roku, komunikacja miejska przygotowała specjalne linie kursujące na cmentarz komunalny, największą płocką nekropolię. Kursuje wzmocniona linia 24C, ale także linia numer 70.
1 listopada uruchamiamy nasze 70, już słynne i bardzo dobrze odbierane przez mieszkańców 70. Po pierwsze, z uwagi na fakt zamknięcia ulicy Bielskiej, przypominam, że ulica Bielska od ulicy Targowej do skrętu w ulicę Sierpecką jest zamknięta tylko dla autobusów komunikacji miejskiej, wozów uprzywilejowanych i taksówek. Jest zorganizowany parking specjalny na giełdzie przy ulicy Bielskiej, skąd również autobusy, jest przystanek specjalny i autobusy będą odjeżdżać. Tak więc to wzmocnienie 6 linii 70 w dniu 1 listopada jest, tak jak wspomniałem, bardzo dobrze przyjęte zostało to przez mieszkańców i wiele lat już funkcjonuje.
1 listopada wszystkie autobusy na kursach w stronę cmentarza komunalnego będą bezpłatne. Warto pamiętać, że tego dnia zostaną wprowadzone również zmiany organizacji ruchu przy cmentarzu komunalnym, ale nie tylko tam. Zamknięte dla ruchu będą również dwa odcinki Alei Kobylińskiego od Łukasiewicza do Topolowej i jezdnia południowa na odcinku od ulicy Łukasiewicza do ulicy Bielskiej, gdzie tradycyjnie powstanie parking. Po stronie cmentarza w Radziwiu będzie obowiązywał zakaz zatrzymywania się tylko do ulicy Spokojnej. Możliwe będzie parkowanie wzdłuż ulicy Krakówka, wyłącznie po stronie przeciwnej do cmentarza. Działać będzie tymczasowy parking na terenie posesji kościelnej. Ostatnie dni to zdecydowanie czas porządków na cmentarzach. Kupujemy nowe znicze, wiązanki, kwiaty, które są idealnym celem dla złodziei. Ceny zniczy w tym roku mogą sięgać nawet 200 zł, co dla tzw. cmentarnych hien jest naprawdę dobrym łupem. Mimo całorocznych kradzieży służby szczególnie zwracają uwagę na zabezpieczanie kwiatów, zniczy czy wiązanek tuż przed 1 listopada. Rejonowi Straży Miejskiej prowadzą kontrolę płockich cmentarzy i terenów do nich przyległych, a także radzą, jak zabezpieczyć rzeczy na grobach.
Kiedy napotkamy osoby, które sprzątają groby swoich bliskich, próbujemy ich namówić, przekonać do tego, aby po prostu te wiązanki, te duże znicze, które są kosztowne, zabezpieczyć. Pamiętajmy o tym, żeby wszelkie donice, wazony były dobrze przyklejone, żeby krzyże czy też litery na grobach były też bardzo dobrze Przyklejone. Sprawdzajmy to.
Jak dodaje, znicze można porysować np. śrubokrętem, nożem lub pomalować flamastrem w mało widocznym miejscu. Dzięki temu trwale go oznaczymy i nikt nie będzie chciał kupić. Szklane lub plastikowe opakowania można też oznaczyć markerem lub farbą. W podobny sposób możemy oznaczyć także kwiaty lub wiązanki. 1 i 2 listopada w Płocku jak co roku odbędzie się kwesta w ramach akcji Ratujmy Płockie Powązki. Na płockich nekropoliach spotkacie kwestarzy. Będą przy Kobylińskiego, na cmentarzu komunalnym i przy Norbertańskiej. We Wszystkich Świętych i w Zaduszki wyposażeni w identyfikatory i puszki kwestować będą od 8 do 20.
Zbieramy w tym roku na odnowienie grobu słynnej rodziny płockiej Popielawskich, a szczególnie pana Karola Popielawskiego, który ma tu grób symboliczny, został zamordowany przez Niemców w Mauthausen-Gusen, był właścicielem hotelu warszawskiego przed wojną, II wojną światową i gościł znakomitych gości w kwietniu 21 roku, kiedy Płock był odznaczony Krzyżem Walecznych za obronę w 1920 roku.
Zebrane w tegorocznej kweście pieniądze przeznaczone zostaną na odnowienie grobu rodziny Popielewskich, który znajduje się na cmentarzu przy Kobylińskiego. Rodzina jest znana wśród płocczan m.in. z dawnego hotelu warszawskiego oraz kamienicy, która obecnie jest pałacem ślubów.
Jest takie powiedzenie, ojczyzna to ziemia i groby. Narody tracąc pamięć, tracą życie. I to chyba powinno być motto dla nas wszystkich. Musimy pamiętać o tych, którzy w Płocku tworzyli naszą małą ojczyznę, którzy dbali o to, by przetrwały wszystkie tradycje. Myślę, że to jest chyba najważniejsze.
Organizatorzy kwesty, Stowarzyszenie Starówka Płocka i Płocka Redakcja Gazety Wyborczej liczą na wsparcie.